TV. Dzięki za taką aktywność. Zapraszam na kolejny odcinek.
Słuchajcie, dziękujemy za taką aktywność na kanale, a bardziej to Karol wam dziękuję za taką aktywność. Słuchajcie, było tak mega ciepło, a majówka się zakończyła kurtkami. Co nie, Karol? Chodziliśmy w krótkim rękawku, a teraz chodzimy w kurtce. W jeden dzień cała pogoda się zmieniła. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Słuchajcie, na kanale Diamentowy TV, jak widzicie, 17 subskrypcji już mamy. Pokażemy wam, co się dzieje tutaj w ogóle na filmach.
Hej wszystkim! Siemanko!
Tutaj
Diamentowy TV!
16 łapek, dziękujemy. Komentarze też komentowaliście. Dziękujemy i pozdrawiamy.
Zostawcie łapkę w górę!
Okej, teraz Karol trochę zagra w piłkę, bo w ogóle dziękujemy za takie komentarze pod tym filmem, co Karol grał. I pozdrawiamy Petro, chyba tak się czyta, ponieważ Karol się ucieszył, że napisał ten pan taki komentarz, ponieważ ten pan też się zajmuje piłką i dziękujemy za komentarz. I w ogóle wszystkim dziękujemy, bo pan napisał, że Karol ma fajną piłkę i że fajny trik. No. W ogóle dzisiejszy outfit, Karol. No. I piłeczka. To co, Karol? A może pokaż ten trik, co wtedy? Bo temu panu się podobało. Nasz piesek.
Gówno mi wleciało.
<laughs> Karol wleciał w kupę psa, chyba. <laughs> Pokaż, Karol. <laughs> O, nieciekawie to wygląda. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że nie ma takiego wiatru i nie szumi już na odcinku.
Tak. I sam bym wdepnął chyba w gówno.
W kupę, Karol, a nie w gówno.
Odsuń się.
Wow! Dobrze. W ogóle nie wiem, czy mnie pamiętacie, ja jestem motylkowa. Powinniście mnie pamiętać, bo tak jak mówiłam, będę na każdym odcinku. No, Karol, dawaj gola. Jeszcze raz. Super. Okej, Karol.
Ała! Dostałam w głowę! O nie.
O, samochód. Po tym filmie zadawajcie pytania do Q&A.
Tak, i w następnym odcinku na nie odpowiemy, prawda?
Tak.
I jak dzisiaj jeszcze napiszecie, to jeszcze dzisiaj będzie odcinek z tego Q&A. Słuchajcie, teraz wam pokażę ten komentarz. Tutaj odpisaliśmy, daliśmy serduszka. I tak. Ten pan napisał taki nam komentarz. Chwila. Oj. Coś nam dzisiaj ostrość nie łapie, albo i łapie. Aj! <laughs> A Karol, teraz co pokażesz widzom?
Jak jeżdżę na rowerze.
I pokażemy najpierw twój rower, chodź tu ładnie pokaż, bo jeszcze widzowie nie widzieli, prawda?
No.
Proszę bardzo, oto Karola rower. Taki, podoba ci się?
No.
Czy może wyjdziemy za bramkę? Wyjdziemy chyba, nie?
No.
No to chodź.
A więc pokazujemy, jak jeżdżę na rowerze.
Okej, chodź Karol tutaj, zapraszam. Uważaj! Jeszcze Karol nie pokazywał swojego rowera, więc dzisiaj pokazujemy. Wow! A umiesz bez trzymanki jeździć?
Tak.
No to pokaż.
To tak. A tutaj
No możesz pokazywać, ja mam przybliżenie. Karol, wzięłam przybliżenie, możesz pokazywać. No dawaj. No, dawaj. Jeszcze raz. Poczekaj, bo... Wow, pokażemy jakie ten jedzie. Wow. Patrz, jaki kład jedzie Karol. Wow, jakie drifty!
<laughs> Ja nie mogę, co oni wyprawiali na tej ulicy, co Karol?
No.
Pokaż jeszcze raz, bo dokładnie nie było widać, no. Zrób takie coś, Karol. Karol. Tak zrób. Super. <laughs> Dobra.
Patrz, jaką linię zrobię. Będzie linia na drodze.
Wow, super. Co?
Stefan. Po tym
Co to jest? Piszcie w komentarzu. No my nie wiemy, nie domyślamy się. No dawaj.
Fokus. A pancer.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze chwilkę. Może, a jak bez jednej ręki jeździsz, jeszcze nie pokazałeś tak dalej.
A jestem tego się wykazałem.
No. Jeszcze raz. Czekaj, no. Super. Ręka do góry. Nie ma Karola. Jest Karol. Diamentowy. Patrzcie, jaki ładny zachód słońca. Super jest. Karol już ma chyba na dzisiaj dosyć przejażdżki.
Pamiętajcie o pytaniach do Q&A, a za chwilę następny vlog.
A to już jest koniec, tak?
Tak.
No to pa!
Pa, pa.